Cześć, z tej strony Adaś, na co dzień prowadzę kanał Spuerad, a to jest 79. odcinek naszej wspólnej przygody z grą LEGO Indiana Jones 2 Przygoda trwa. I słuchajcie, w poprzednim odcinku doświadczyliśmy bardzo dziwnego buga, kiedy to cały mini zestaw nam się nie pojawił, pomimo że ukończyliśmy poziom. I wygooglowałem sobie, czy komuś coś takiego się stało kiedyś i tak, ale nie w tym hubie, tylko to się dzieje zazwyczaj w hubie Królestwa Kryształowej Czaszki w akcie pierwszym. Więc ciekawe, czuję się wyjątkowy w pewien sposób i wyróżniony, no i rozwiązanie jest takie, żeby przechodzić te levele jeszcze raz do skutku, dlatego ja odpalam sobie wszystkie te teraz bonusy, które mam kupione, no i spróbujemy przejść ten poziom jeszcze raz, a jak się nie pojawi, to na koniec odcinka ten manewr powtórzymy. Nie rozumiem czemu, idioto, żeś to jeszcze... No dobra. Okej. Już nawet mnie nie chodzi o to, żeby zbierać nie wiadomo ile pieniędzy tutaj. Chodzi o to, żeby po prostu przeżyć. I przetrwać jakoś ten straszny szajs, jaki się zrobił. No, kurde, idioci. Sam przejdę matem, bo to jest jedyna sensowna opcja w tym przypadku. No, Indy poszedł. Super. Ojciec roku po prostu. Chciał mi przeszkodzić w przeżyciu. Tak, bo wiecie, że w sumie to z gry nie wynika, ale Indiana jest ojcem Mata. Czy to wynikło z gry? Nie pamiętam. Szczerze powiedziawszy, nie chcę pamiętać. Mimo że przechodziłem te poziomy po parę razy, nie? I dalej nie pamiętam. Kurczę, szybko poszło, bo nie zbierałem w ogóle tych różnych bonusików, to dlatego. Miałbym lepszy czas, ale tam się na początku troszeczkę zaplątałem. No dobra, to teraz polećmy samolotem na miejsce i zobaczmy, czy już się pojawiło. Jak się nie pojawi, to powtórzę pod koniec odcinka jeszcze raz to samo. I zobaczymy. Bo może akurat tym razem się udało, nie? Nie, w dalszym ciągu nie. No dobra, jeśli słyszycie karetkę, to bardzo was przepraszam. No ale no nic nie poradzę, że ludzie mają problemy zdrowotne i inni ludzie ich leczą.
W sensie bardziej ratują w nagłych przypadkach. Okej, weźmy sobie tego typka, cmentarnego wojownika, bo on mi będzie potrzebny do bardzo ważnej rzeczy. Czemu on się porusza jak zwierzę? To mnie fascynuje, ale z drugiej strony właśnie fajnie, że nawet takie mało ważne postacie mają swoją własną animację ruchu, także na plus, na plus dla tej gry. Historyczny moment, pochwaliłem coś tutaj, także to jest kolejny poziom, który mnie interesuje. No, ewidentnie tutaj jest brama do poziomu, więc... A jeszcze muszę zawisnąć. Dobrze, że nie musiało dwóch naraz, bo musiałbym czekać na tę drugą postać. O, już tam szedł. Nie! No kurde, znowu mnie to spotkało. No psia kostka. Zapomniałem. Czwarty raz chyba, czy trzeci. Ajajajajaj, widzicie, to było to niebezpieczeństwo. I ja pamiętałem w ogóle, jak to włączałem i zapomniałem teraz, no ale trudno. A... Patrzcie. No super. W bonusowych poziomach się nie zapisuje najwyraźniej. No i kurczę, od razu jakoś mi tak się lepiej zrobiło na serduszku. Pójdziemy sobie w lewo najpierw. Nawet fajnie to jest zaprojektowane, tak widać, że tutaj trzeba będzie troszeczkę pomyśleć. No i kurczę. Kamień z serca. Normalnie. Super. Świetnie. Podejrzewam, że 28 tysięcy to jest tutaj pasek. Ale mogę się mylić. Wcale nie musi tak być. Okej, widzę, że tutaj trzeba będzie coś zrobić. No ale to zaraz. Zrobimy tak. I może mat sobie poskacze, małpka jedna. No. No, tak jak myślałem właśnie. Będzie na bank 28 tysięcy. Elegancko. Jedno załatwione. Pytanie tylko, jak się dostać do tego tam. Bo widzicie, niespecjalnie jest jak. Tu jest lawa. No dobra, jeszcze się tym zajmę. O. Zauważyłem mini zestaw na górze, dlatego powiedziałem o. Okej. I mamy tutaj coś. Przeżyłem. Ło, to trzeba mieć skoki opanowane tutaj. O, proszę bardzo. Jeszcze tutaj były monety. Super. Rewelacja. Dobra, musimy matem tutaj tak wskoczyć. Dobrze, że go powstrzymałem, zanim się rzucił do lawy. Pacan jeden.
Okej, mamy odpalone, ale będzie długi odcinek, słuchajcie, dłuższy niż ostatnio na pewno. Bo powtórzymy jeszcze ten poziom i tamten. To już w ogóle kosmos. Elegancko. Świetnie, wspaniale. Dobra. Teraz tędy. Się przedostać tylko, to jest wyczyn. O, i proszę, nawet mamy trampolinkę. O matko, tu trzeba będzie bardzo dużo wracać po to. Nie podoba mi się to. No nie, jeszcze to spadło. Okej, to już nas zawiezie do tego, do mini zestawu. A ja jeszcze spróbuję się dostać do tamtego fioletowego, do fioletowej monety, bo jeszcze nie mam pełnego paska. Stąd moja chęć. Dobra. Jeszcze raz sobie wrócimy, ale już... No. Kurde. Właśnie. Dostałem się, super. O matko. Strasznie ciężko. Prawie spadłem. No i super. Prawdziwy poszukiwacz. Elegancko. Nie mam pytań w ogóle. Kończymy przyjęcie. Prawie 4 minuty, to faktycznie długo. Kurczę, bardzo długo. Nie spodziewałem się, że aż tyle mi to zajmie. No dobra, to teraz możemy już w końcu odpalić sobie nasze bonusy. I tutaj ten fast fix będzie, szybka naprawa będzie... Oj, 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 ja to zostawiamy. Będzie kluczowa. To przede wszystkim tak. Teraz tędy. Ok. Spróbuję to załatwić o wiele szybciej niż załatwiłem poprzednim razem. No bo jednak wiecie. No tutaj też szybko poszło. No dobra, i wracamy się. Super. Myślę, że we dwóch to idzie znacznie sprawniej, bo można brać różne ścieżki naraz. Wiecie, i tak się to rozdziela. A tutaj jednak pewnie jest Znaczy tutaj trzeba jednak wszystko robić samemu, nie? Ale nie będzie żadnej serii w koopie z tej gry, ja już mam jej serdecznie dosyć i no myślę, że jeśli macie do mnie chociaż odrobinę szacunku, to zrozumiecie moją postawę. Wiecie, mam pomysł na to fioletowe, ale nie wiem, czy się uda teraz. Dobra, udało się. Jakimś cudem. Już nie muszę tam iść w takim razie i marnować cennego czasu mojego, więc pójdzie o wiele szybciej. Idziemy sobie tutaj. O proszę, jeszcze te. No nie, nie opuszczę żadnej monety. Nie ma sensu to. Dobra. Okej. No, kurde, typy. Bardzo dobrze. Grube miliony wleciały na konto. Jeszcze mam też szybką budowę, to już w ogóle. Patrzcie, jak mnie wyrzuciło w powietrze prawie. No, będzie szybciutko. I cyk. Mechanizm mamy uruchomiony. Super. Możemy zdobyć mini zestaw teraz. Jeszcze zrobimy replay tamtego poziomu. Może się uda. I cyk. Patrzcie, ponad półtorej minuty szybciej nam to zajęło, więc na plus bardzo. Mam nadzieję, że tego poziomu akurat już nie będziemy musieli powtarzać, bo się wkurzę. Więc ruszamy w długą wędrówkę, jak widać, z powrotem, właściwie nie z powrotem na tamten poziom, tylko ja chcę się dostać do teraz tego miejsca, gdzie mini zestawy zdobywamy. Weźmiemy sobie tego karczownika po prostu, żeby było szybciej. Czy ten karczownik. Teraz tędy. I jesteśmy na miejscu. I uwaga. Patrzcie, oba możemy rozwalić. Się włączyły po zdobyciu tamtego mini zestawu. Także kamień z serca. Nie musimy powtarzać tamtego poziomu. To po pierwsze. A po drugie, wszystko się dobrze skończyło. Wszystko się dobrze skończyło. I to jest puenta tego odcinka. Niech to będzie puenta, bo jest całkiem niezła ta puenta. Mam nadzieję, że ten odcinek się wam podobał. Taki odcinek z happy endem, fajny. Jeśli tak było, no to oczywiście wspomóżcie ten kanał dobrym słowem w komentarzu, łapką w górę i subskrypcją. No i ja się widzę z wami w finale drugiego hubu Królestwa Kryształowej Czaszki, co oznacza, że zostało nam w tym momencie 11 odcinków do końca. Fajnie, nie? To by było na tyle. Trzymajcie się i cześć.